Cześć, zapraszam Was do 90. lekcji z serii Język niemiecki dla opiekunek z ActiveMed24. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak budować zdania w czasie przeszłym z czasownikami modalnymi. Czyli jak powiedzieć, ja musiałam umyć garnki, ja chciałam pójść do kina, ja mogłam więcej się uczyć, ja powinnam była coś. Czyli czasownik modalny w czasie przeszłym. Żeby tworzyć zdania w czasie przeszłym z czasownikami modalnymi, musimy znać odmiany tych czasowników modalnych przez osobę. Akurat ich odmiana jest prosta, dlatego że jest regularna. Od takiego czasownika modalnego mamy tu 5 czasowników modalnych, czyli müssen, musieć, wollen, chcieć, können, móc, umieć, potrafić, sollen, powinno się, mögen, lubić. Jeśli nie do końca pamiętacie odmianę czasownika modalnego w czasie teraźniejszym i ich użycie w czasie teraźniejszym, to koniecznie wróćcie do tej lekcji, a następnie zobaczcie, jak tworzymy czas przeszły z nimi. Aby odmienić czasownik modalny w czasie przeszłym przez osobę, odcinamy umlaut, jeśli on jest, na przykład przy müssen, können, mögen jest ten umlaut. Odcinamy umlaut, następnie końcówkę en, zostaje sam temat, czyli muss, i dorzucamy końcówkę t plus końcówki osobowe. Więc tak mamy ich musste, ja musiałam, du musstest, ty musiałeś. Er, sie, es musste, on, ona, ona musiał, czyli pierwsza i trzecia osoba znowu są takie same w czasowniku modalnym. Wir mussten, my musieliśmy, ihr musstet, wy musieliście, sie, sie mussten, oni musieli. Ich wollte, ja chciałam, du wolltest, ty chciałeś, er, sie, es wollte, on, ona, ono chciał, wir wollten, my chcieliśmy, ihr wolltet, wy chcieliście, sie, sie wollten, oni, pan, pani, państwo chcieli. Ich konnte, ja mogłam, du konntest, ty mogłeś, er, sie, es konnte, on mógł, wir konnten, my mogliśmy, ihr konntet, wy mogliście, sie, sie konnten, oni, pan, pani, państwo mogli. Ich sollte, ja powinnam była, du solltest, ty powinieneś był, er, sie, es sollte, on powinien był, wir sollten, my powinniśmy, ihr solltet, wy powinniście, sie, sie sollten, oni, pan, pani, państwo powinni coś tam byli zrobić. Ich mochte, ja lubiłam, czyli widzimy, że czasownik mögen odmienia się w sposób nieregularny w czasie przeszłym. Czyli mamy ich mochte, ja lubiłam, du mochtest, er, sie, es mochte, wir mochten, ihr mochtet, sie, sie mochten. I jak będzie wyglądało takie zdanie z czasownikiem modalnym w czasie przeszłym? Mamy oczywiście na to wzór, czyli najpierw mamy podmiot, osobę, następnie będzie odmieniony czasownik modalny przez tą osobę, czyli jeżeli mówimy ja musiałam, to będzie ich musste. Tutaj na pierwszym miejscu ich, następnie musste. Następnie mamy resztę zdania, a na końcu mamy drugi czasownik w bezokoliczniku. Przykładowe zdanie: Ich musste gestern mein Zimmer aufräumen, czyli ja musiałam wczoraj posprzątać mój pokój. Czyli znowu mamy tą naszą klamrę, tak jak zawsze w języku niemieckim, czyli na drugim miejscu jeden czasownik, na końcu drugi czasownik w bezokoliczniku. Praktycznie to zdanie jest podobne do tego zdania w czasie teraźniejszym z czasownikami modalnymi, bo tam również czasownik modalny jest odmieniony przez osobę i on znajduje się na drugim miejscu, a na końcu znajduje się drugi czasownik w bezokoliczniku. Możemy na przykład powiedzieć sobie zdanie: ja chciałam pójść do kina, czyli ich wollte gestern ins Kino gehen, czyli ja chciałam wczoraj pójść do kina. Ty chciałeś wczoraj pójść do kina. Du wolltest gestern ins Kino gehen. On chciał wczoraj pójść do kina. Er wollte gestern ins Kino gehen. My chcieliśmy, wir wollten gestern ins Kino gehen. Wy chcieliście, ihr wolltet gestern ins Kino gehen. I sie wollten gestern ins Kino gehen, czyli oni chcieli pójść wczoraj do kina. Mam nadzieję, że budowa czasu przeszłego z dwoma czasownikami nie będzie stanowić dla Was problemu i chętnie będziecie używać. Tym bardziej, że gdy mówimy zdania w czasie przeszłym z czasownikami modalnymi, to jak wiecie, nie musimy znać odmiany takiego zwykłego czasownika w czasie przeszłym, tak? Czyli ich wollte gestern ins Kino gehen, mamy w bezokoliczniku to gehen, nie musimy wiedzieć, znać tej formy gegangen, czyli ich bin gestern ins Kino gegangen, czyli ja poszłam wczoraj do kina. Tu musimy odmienić ten czasownik gehen według tabeli, czyli ich bin gestern ins Kino gegangen lub ich wollte gestern ins Kino gehen, czyli tu mamy bezokolicznik. Oczywiście warto znać te formy, ale jeśli już jakaś forma nam wyleci z głowy, to wtedy pomocne właśnie może być użycie czasownika modalnego w czasie przeszłym. Już nie mówiąc o tym, że często właśnie w czasie przeszłym mówimy: ja musiałem coś zrobić, bądź ja mogłem coś zrobić, bądź ja chciałem coś zrobić i wtedy konieczne jest ich użycie. To wszystko na dziś, zapraszam Was do kolejnej lekcji.